Proszę Państwa, banknot z rzadkiej odmiany jednoliterowej, siedmiocyfrowej. Jeden z banknotów tej grupy aukcji premium, który starannie oglądaliśmy na wszystkie strony przed oznaczeniem jego stanu zachowania. W efekcie stan zachowania oznaczyliśmy na 1 minus, nie znajdując, nie dopatrując się jakichkolwiek ugięć w obrębie pola banknotu. Natomiast do tej dokładnej, wnikliwej inspekcji zmotywowało nas to, że na górnym marginesie widzimy ewidentnie takie lekkie zafalowanie, sugerujące, iż papier mógł być zmoczony. Być może zawilgocony jako cały banknot, być może z jakichś przyczyn jednak zmoczony celowo, celem nie wiem czego, rozprostowania, być może jakichś rzeczy. Ale generalnie patrząc pod wszystkimi możliwymi kątami, także oczywiście bez jakiegokolwiek negatywnego wpływu dla samego banknotu, w świetle równoległym nie znajdujemy, proszę Państwa, w tym banknocie nic na minus, żadnych zgięć. Banknot rzadki, natomiast w początkach tego wieku było niewielkie znalezisko pojedynczych serii właśnie siedmiocyfrowych i jeszcze setek też pojedynczych serii, które było przez kilka miesięcy dostępne w pojedynczych sztukach na giełdzie w Bytomiu. I najprawdopodobniej właśnie z tej puli pochodzi ta sztuka. Pozycja nadająca się niewątpliwie do gradingu. Znakomity banknot, typologicznie rzadki, potrzebny i wizerunkowo od razu odmienny od całych innych serii, przede wszystkim seria jednoliterowa, a na dodatek numer dłuższy, gdyż mamy jeszcze trzy bodajże odmiany serii również jednoliterowych, ale numerycznych i z krótszym numeratorem.